Już po raz piętnasty wspólnie z działdowskimi Amazonkami przemaszerowaliśmy ulicami miasta w Marszu Życia i Nadziei. Przyłączyły się do nas szkoły, urzędy, instytucje i sympatycy.
Celem dzisiejszej uroczystości jest uświadomienie mieszkańcom miasta i powiatu działdowskiego, jak ważne są badania profilaktyczne, jak ważna jest profilaktyka, że aby zdrowym być, należy się badać. I dziś właśnie apelujemy do wszystkich kobiet, badajcie się. Życie jest zbyt piękne, by je sobie skracać. My jesteśmy żywym przykładem, że raka można pokonać. Dlaczego, jeśli potrzebujesz wsparcia, jeśli potrzebujesz pomocy sobie i innym, przyjdź do nas, zapraszamy.
Rak piersi jest jednym z najczęstszych nowotworów, który jest wykrywany u kobiet. Stanowi ponad dwadzieścia procent wszystkich diagnozowanych nowotworów u kobiet. Tak naprawdę codziennie około pięćdziesięciu kobiet dowiaduje się o, o tej chorobie i nasze Działdowskie Stowarzyszenie Amazonki od siedemnastu lat wspiera kobiety w potrzebie, organizuje bardzo szeroko zakrojoną działalność edukacyjną w zakresie profilaktyki raka piersi. Za to należą im się ogromne podziękowania. W dwa tysiące ósmym roku miałam okazję poznać panią Genowefę Marciniak, prezesa stowarzyszenia. Już wtedy byłam bardzo, byłam w szoku, ile ta kobieta ma energii, więc widzę, że po tych siedemnastu latach ta energia jej nie zmalała, także za rok będą obchodzić osiemnastoletnie, będą, staną się pełnoletnie, więc tutaj należą im się słowa uznania, ponieważ niestety, ale w dzisiejszych czasach pęd, obowiązki codzienne, dzieci, praca sprawiają, że kobiety zapominają o sobie, zapominają o swoich potrzebach, te potrzeby są na ostatnim miejscu, dlatego tutaj apel do wszystkich pań, kobiet, dziewczyn, badajmy się, badajmy nasze mamy, nasze przyjaciółki, nasze sąsiadki, nasze ciocie, nie pozwólmy zawładnąć rakowi w naszym życiu, także prosimy o profilaktykę.
Cieszę się, że założyłyśmy to spotkanie. Wielka radość dla mnie jest, jak przychodzą nowe osoby i my możemy im pomóc. No, znajduję czas. Mąż mnie wspiera, dziękuję mu bardzo za to, że jest, że nigdy mi nie odmówi, wioz-, wiezie mnie, gdzie mi potrzeba jest, żeby załatwić jakieś sprawy z, związane z Amazonkami, więc nigdy nie odmawiamy.
W przyszłym roku osiemnastka szykuje się impreza.
W przyszłym roku osiemnastka, tak.
Przyszłoroczny szesnasty Marsz Życia i Nadziei działdowskie Amazonki przemaszerują już jako pełnoletnie.